Poniedziałkowy ranek. Qwilleran karmił koty, kiedy zadzwonił Mitch Ogilvie. Nie jestem ci winny przeprosiny, Quill. Za co? Straciłeś całe popołudnie. Zmarnowałeś cenny czas. Nigdy nie marnuję czasu, Mitch. Zbieram materiały do dalszych felietonów i do książki, którą może kiedyś napiszę, kto wie. Ale ciekaw jestem, co się wydarzyło w sobotę. Wybieram się do miasta na zakupy, powiedział Mitch. Możemy się gdzieś spotkać? Przyjdź do mnie, wiesz, gdzie mieszkam. Minęło pół godziny i furgonetka hodowcy kóz zajechała pod skład i Qwilleran wyszedł na powitanie starego znajomego. Mitch wręczył mu paczkę owiniętą folią. Przywiozłem ci kozi ser. Podobno łagodzi objawy alergii i poprawia trawienie. Kawę podano w salonie utworzonym przez dwie grzeczne, miękkie sofy, stojące prostopadle do siebie przy dużym kwadratowym stoliku przed kominkiem. Muszę ci powiedzieć, zaczął Mitch, że dobrze jest oderwać się na chwilę od tłumu gości, tych, którzy jeszcze pozostali. Większość wyjechała po tym incydencie. Poznałeś dwóch amatorów polowania na króliki, Quill? Wciąż nie mogą uwierzyć w to, co się stało. Co to za jedni? Skąd przyjechali? To długa historia. Max i Theo byli kuzynami. Mieszkali w Teksasie. Mieli bogatego wuja, który zapisał im cały majątek w testamencie, ponieważ uznał, że pozostali członkowie rodziny mają wszystko, czego im trzeba. Czy bogaty wuj również przyjechał na zjazd? Nie. Wujek Mori jest inwalidą i nigdzie nie podróżuje. Tymczasem Theo zginął i Max jest głównym podejrzanym. Zdaniem policji mamy do czynienia z zabójstwem. Z pewnością mają jakieś dowody. Czy obaj byli dobrymi myśliwymi? Spytał Qwilleran. Nie wiem. Propozycja wyszła od Maxa i Theo się zgodził. Znasz więcej faktów? Max twierdzi, że w lesie postanowili się rozdzielić. Każdy poszedł w swoją stronę. Uzgodnili sygnały, którymi mieli się porozumiewać. Dwa gwizdy oznaczały upolowałem królika. Trzy gwizdy. Rezygnuję, wracam na farmę. Max nie słyszał żadnego sygnału od Theo, chociaż dobiegały go odgłosy strzałów po drugiej stronie lasu. Czy któryś z nich miał większe szanse upolować królika na swoim terytorium? W zachodniej części lasu jest więcej zwierząt i Max dał pole Theo, który miał mniejsze doświadczenie łowieckie. Kiedy okazało się, że wrócił sam, chciał od razu zorganizować poszukiwania Theo, ale Christie podejrzewała, że chłopak może być ranny i lepiej powiadomić szeryfa, żeby nie tracić czasu. Była sobota i okoliczni mieszkańcy mogli chodzić po lesie, żeby ustrzelić coś na niedzielny obiad. O co mówią wasi krewni? Chciał wiedzieć Qwilleran. Niewiele, ale mają tajemnicze miny, jakby o czymś wiedzieli. Christie twierdzi, że Max i Theo wciąż się kłócili. A jaka jest twoja prywatna opinia na ten temat? Cóż, trudno nie wyciągnąć wniosku, że jedyny spadkobierca dziedziczy podwójnie. W tym momencie Koko, który przysłuchiwał się rozmowie z balkonu, spadł czy też skoczył prosto na sofę. Wylądował tuż obok gościa, który aż krzyknął z wrażenia. Niegrzeczny kot! Skarcił go Qwilleran i Koko skruszony umknął. No, przepraszam, Mitch, powiedział dziennikarz. Robi to już drugi raz. Nic się nie stało. Pewnie chce się włączyć do rozmowy albo dopomina się o lunch. Muszę już lecieć, obowiązki. Pozdrów Christie. Wygląda wspaniale. Musicie być dumni z tych bliźniaczków.
Odprowadził gościa do samochodu i zawrócił, żeby zmierzyć się z Koko, który wskoczył na barek z zuchwałą miną. Rozstawił szeroko przednie łapy, w oczach miał sztylety i kręcił ogonem. Co on chciał powiedzieć? Popołudniową lekturę zakłócił Qwilleranowi telefon od Clarisy. Quilly, znajdziesz dla mnie czas? Mogłabym przyjechać do ciebie po pracy. Oczywiście. Będę o wpół do szóstej. Samochód, którym przyjechała Clarissa, okazał się prawie nowym dwudrzwiowym sedanem w kolorze zielonym. Kupiłam go w salonie Gippela. Scott Gippel czekał na mnie osobiście, a kiedy wspomniałam, że pracuję w coś tam, zaproponował korzystną cenę. Napomknęłam słówko o tobie. Mam nadzieję, że nie masz mi tego za złe. Jak ci się spodobał Scott Gippel? Imponujący mężczyzna. Wygląda jak Henryk ósmy. Porządny człowiek. Angażuje się społecznie i zawsze mówi to, co myśli, chociaż nie zawsze nadaje się to do druku, powiedział Qwilleran. Czego się napijesz? Może szklaneczkę szaleństwa Moose County? A co to takiego? Woda z Kłang z odrobiną soku żurawinowego i paroma kroplami wyciśniętej cytryny. Poproszę, mam ochotę na odrobinę szaleństwa. A gdzie są koty? Na werandzie. Idź do nich, przyniosą tacę. Chwilę później, kiedy wszedł na werandę, Koko i Yum Yum siedziały już na kolanach Clarisy. Są bardziej towarzyskie niż Jerome, zauważyła dziewczyna. Qwilleran wzniósł szklankę. Za początek udanej kariery w mieście leżącym czterysta mil na północ od każdego normalnego miejsca. Ale nie wystawiaj dłużej mojej ciekawości na próbę. Jakie było twoje pierwsze zlecenie? Fantastyczne! Mam zebrać materiały na cztery teksty poświęcone aukcji przedmiotów odziedziczonych. Gratuluję. Musimy to uczcić kolacją w Old Grist Mill. Bardzo chętnie. Mogę pójść w stroju roboczym? Prasa jest zawsze mile widziana, Clariso. Niezależnie od miejsca i pory. Wynagradza nam to niskie zarobki. Zarezerwuję stolik, a ty włóż koty do torby płóciennej i wnieś je do środka. Pojechali do restauracji jego terenówką. Skoro pochodzisz z Indiany, pewnie wiesz, co to jest młyn. Miejsce, w którym mieli się mąkę. Zgadza się. Restauracja mieści się w dużym kamiennym budynku z wielkim kołem zasilanym niegdyś przez rwący strumień, który wysechł dawno temu. Właścicielką jest pewna młoda dama z Chicago. Urządziła wnętrze ze smakiem i serwuje wyrafinowane dania. Szefem sali jest mężczyzna mierzący ponad dwa metry. Nazywa się Derek Kaltenbrick i pochodzi z miasteczka Wildcat. Poznałem go w czasach, kiedy mierzył metr osiemdziesiąt cztery i był kelnerem. W restauracji przywitała właścicielka Liz Hart, która wyraźnie darzyła Qwillerana sympatią. Dziennikarz dokonał prezentacji, po której obie kobiety natychmiast przypadły sobie do gustu, tak jak się spodziewał. Derek spojrzał z aprobatą na blond loki i dołeczki w policzkach.
Jest żonaty? Spytała szeptem Clarissa, kiedy Derek odszedł, podawszy im kartę dań. Nie, padła odpowiedź, ale on i jego szefowa są parą. Mieszkają razem w Indian Village. Kiedy przyszła pora na napoje, Clarissa poprosiła o szaleństwo Moose County, co wymagało wyjaśnień. Qwilleran bowiem wymyślił tę nazwę na poczekaniu. Przeszli do zamawiania potraw. Clarissa miała ochotę spróbować lokalnych specjałów, których nie jadła w Kalifornii. Derek mrugnął do Qwillerana i z powagą zaproponował żabie udka z Bloody Creek lub potrawkę z Wildcat. Nie mam ich w karcie dań, ale są bardzo smaczne. Clarissa zdecydowała się na jagnięcinę, ale Qwilleran podjął wyzwanie i zamówił żabie udka. Znakomity wybór, pochwalił Derek i zanotował zamówienie. Jak mamy je przyrządzić? Dokładnie jak ostatnio, odparł chytrze Qwilleran. Były wyśmienite. Gra toczyła się dalej, a dziennikarz przyznał w duchu punkt dla siebie. Derek pojawił się znowu po dwóch minutach. Miał przepraszającą minę. Bardzo mi przykro, panie Ku, ale żabie udka właśnie nam się skończyły. Cieszą się dużą popularnością. Clarissa słuchała z powagą, a potem spytała. Dlaczego ta miejscowość nazywa się Bloody Creek? No, tego nikt nie wie. Wiadomo jedynie, że przy tamtejszym moście często dochodzi do wypadków na zakręcie w kształcie litery S. Ale opowiedz mi o pierwszym dniu w pracy. Na początek przeprowadziłam wywiad z Bargerem Campbellem. Zaprosił mnie do siebie. Mieszka na ulicy Miłej, na której wszystkie domki wyglądają, jakby były z piernika. Byłam zachwycona. Nazywamy tę zabudowę gotykiem ciesielskim, poprawił Qwilleran. A uliczkę można oglądać na zdjęciach zamieszczanych przez czasopisma designerskie w całym kraju. Budowniczym był jeden z pierwszych Campbellów, który budował także szkunery o czterech masztach. Wszystko tutaj jest takie interesujące. Poznałaś psa przewodnika Burgessa? Tak, jest prawdziwym profesjonalistą. Nie obwąchiwał mnie ani nie machał ogonem. Kiedy powiedziałam dobry piesek, spojrzał na mnie tak, jakby myślał, lepiej uważaj na słowa, paniusiu. Powiedział, żebym się do niego zwracała Barks, bo w okolicy mieszkają setki Campbellów. Udzielił mi dobrego wywiadu. Wyjaśnił co, dlaczego i kto bierze udział w aukcji. Po rozmowie poprosiłam o fotoreportera i umówiłam się z Johnem Bashlandem w budynku Fit and Sit, w którym gromadzi się przedmioty ofiarowane na aukcję. Licytacja odbędzie się w sali ratusza. Clarissa była tak przejęta, że zupełnie zapomniała o jagnięcinie. W każdym artykule umieszczam na środku strony duże zdjęcie przedstawiające jakiś znaczący przedmiot wystawiony na aukcję i opatrzę je podpisem. Wyślę potem całość mojej konsultantce ze szkoły. Będzie pod wrażeniem. Wiem, że to nie jest Los Angeles Times, ale przecież dopiero zaczynam. W czasie kolacji Clarissa wodziła wzrokiem za wysokim szefem sali w czarnym garniturze, który przewijał się między stolikami. Czy Liz Hart nie jest za młoda jak na właścicielkę restauracji, Quill? Jest przykładem biednej, bogatej dziewczyny z Chicago, która wymknęła się spod kurateli władczej matki. Trafiła do Pickaxe, gdzie poznała Dereka, najlepszą partię w mieście, wyjaśnił dziennikarz. Zdaniem Clarissy brzmiało to jak historia z bajki.
Rzeczywiście, a teraz wszyscy czekają na jej szczęśliwe zakończenie. Czy Derek naprawdę nazywa się Kaltenbrick? Naprawdę. W miasteczku Wildcat roi się od jego pobratymców. A skąd się wzięła nazwa miasteczka? Tutejsze pociągi dostają kociego obłędu, przejeżdżając przez małe osady. Och, a co to właściwie znaczy? Jadą zbyt szybko w strefach ograniczonej prędkości. O! Monosylaby, które wypowiadała, fascynowały Qwillerana. Spodziewał się dalszych pytań. Bądź co bądź, Clarissa była dziennikarką. Zanim zapomnisz, co chciałaś mi powiedzieć o Ledfieldach. A coś dziwnego dzieje się w starym probostwie. Dzwoniłam kilkakrotnie, żeby umówić się na wizytę w sprawie zwrotu pierścionka, ale za każdym razem odbiera sekretarka, która twierdzi, że oboje nie domagają. Kiedy przyjechaliśmy do niej z Harveyem, byli zdrowi. Może usiłują mnie zbyć? Jak myślisz, co powinnam zrobić? Qwilleran poczuł mrowienie w górnej wardze i nabrał podejrzeń. Sam również czuł się nieswojo w tej sytuacji. Od czasu, gdy Koko skoczył na głowę Harveyowi. Nigdy przedtem tak się nie zachowywał, ale zdarzyło się to ponownie, kiedy zeskoczył na kanapę tuż obok Mitcha. Czyżby obie sprawy miały jakiś związek? Takie myśli przebiegły przez głowę dziennikarza, zanim odpowiedział Clarisie. No, rozumiem twój niepokój, ale teraz powinna się skupić przede wszystkim na pracy. Uważam, że mogłabyś wysłać Doris ozdobną kartkę i dołączyć do niej krótki list wyjaśniający zerwanie zaręczyn oraz chęć zwrotu pierścionka. No, spytaj, jak możesz to zrobić. Podaj też swoje numery telefonu w domu i w pracy. Kartkę prześlij kurierem na motocyklu. Kiedy zamówili deser, torcik wiśniowy dla niej i ciastko truskawkowe dla niego, Derek podpalił wiśnie tak sprytnie, że buchnął płomień. Clarissa była pod wrażeniem. Ma styl! Jest aktorem w lokalnym klubie teatralnym. Aktualnie gra rolę Łotra w Billy Kid. Rozdaję zaproszenia dla prasy, jeśli jesteś zainteresowana. Tak upłynął wieczór, pełen wrażeń dla nowo przybyłej. W drodze do domu Qwillerana umilkła i odezwała się dopiero, kiedy siedziała już w swoim niewiele używanym aucie. Świetnie się bawiłam, Quill. Jesteś dla mnie tak miły, że mam poczucie winy. Powinnam ci coś wyjaśnić. Łatwiej było mi to napisać niż powiedzieć. Zostawiłam ci list na barku. Potem odjechała, Qwilleran ruszył do domu szybciej niż zazwyczaj. Listu nie było. Na barku siedział Koko ze skruszoną miną. Dopiero we wtorek, kiedy Qwilleran przyniósł do salonu składaną drabinę, znalazł kartkę od Clarisy ze śladami kocich kłów leżącą wysoko na kominku. Drogi Quillu, ty i Polly okazaliście mi tak wiele życzliwości, że winna wam jestem wyjaśnienie. Nigdy nie byłam zaręczona z Harveyem. Wymyślił to, żeby wyłudzić od wuja pieniądze na swój domek w górach. Nie powinna była brać udziału w oszustwie, które i tak nie przyniosło rezultatu. Gdybym mu wtedy odmówiła, nie byłabym teraz tutaj pracując dla coś tam i nie poznałabym tylu wspaniałych ludzi. Clarissa.
Kolejny tydzień. Kolejny portret zasłużonego obywatela Moose County w piórkiem Quilla. Osmond Hazelrich był założycielem i prezesem kancelarii prawniczej H B B i A. Kiedy Qwilleran odziedziczył fortunę Klinkenschönów, to właśnie starszy pan pomógł mu założyć fundację K. Qwilleran pamiętał, że adwokat zwykł podawać herbatę przed każdym spotkaniem w interesach, które odbywało się w jego gabinecie wyłożonym mahoniem. Sekretarka wnosiła dzbanek i filiżanki na srebrnej tacy, a wiekowy dżentelmen upierał się przy jej rozlewaniu drżącymi rękoma do wiktoriańskiej porcelany odziedziczonej po matce. Ciekawe, co się stało z ową cenną zastawą, która drżała na talerzykach, podczas gdy starszy pan podawał je swoim klientom. Liza Compton zebrała informacje o życiu Hazelricha. Qwilleran dokładał wszelkich starań, by umieścić je składnie w swoim felietonie na tysiąc słów. Osmond Hazelrich był synem pionierów. Nauki pobierał w Filadelfii dzięki hojności dziadków. Szlify adwokackie zdobywał z trudem w rozwijającym się Pickaxe. Pracował ciężko przez pół wieku, dbając o interesy klientów. Dorobił się trzech wspólników i luksusowego, wykładanego mahoniem gabinetu. Liza dopisała nieoficjalną informację. Plotka głosi, że Fanny Klinkenschön miała płomienny romans z Osmondem, zanim on wyjechał do szkoły prawniczej, a ona została tancerką brzucha w Atlantic City, chociaż nie sądzę, że zechcesz o tym napisać. Qwilleran wysłał wtorkowy tekst do redakcji przez kuriera motocyklistę, co pozwoliło mu zaoszczędzić trochę czasu na pisanie przy biurku. O drugiej ruszył ścieżką do bocznej drogi, przy której znajdowała się jego skrzynka na listy i metalowy rękaw na gazety. Pierwszy artykuł Clarisy powinien trafić na pierwszą stronę. Ciekawe, ile jej dali miejsca. Jak obszerne są podpisy pod zdjęciem i w którym miejscu je wstawili. Pamiętał dobrze swój pierwszy artykuł zamieszczony w gazecie z Chicago. Upchnięto go gdzieś na szarym końcu. Tekst został brutalnie pocięty, a jego nazwisko wydrukowano z błędami w pisowni. Ale to było w Chicago, a tu jest Pickaxe. Pierwszy z serii czterech anonsów aukcji przedmiotów odziedziczonych znajdował się w górnej części pierwszej strony. Ilustrowało go duże zdjęcie przedstawiające miedzioryt z podobizną Abrahama Lincolna, matrycę, z której powstały tysiące czarno-białych portretów. Tekst opatrzony był zapowiedzią kolejnego. Szukajcie następnego przedmiotu w jutrzejszym wydaniu. Clarissa na pewno jest w niebo wzięta, a Qwilleran szczerze jej kibicował. Usiadł na ganku przed galerią i nie zdziwił się, kiedy ze środka wybiegł Thornton Haggis, żeby go obsztorcować. Długo tu tkwisz? Pobieramy opłatę za postój. Ile chcesz za tę ławkę? Odparował dziennikarz. Kupię ją. Thornton postanowił się przysiąść. Pamiętasz tę młodą parę, która przyjechała do mnie z wizytą i kupiła u ciebie drewnianą misę? Opowiadałeś im lokalne dykteryjki. To jest tamta dziewczyna. Przeprowadziła się do Pickaxe.
Historyk zerknął na zdjęcie w gazecie. Pamiętał je dobrze. Są spokrewnieni z Litfieldami. I tu się zaczyna opowieść. Słyszałam, że starsi państwo nie pokazują się ostatnio w mieście. Nigdy nie byli szczególnie towarzyscy Quirrell. Należą do jednej z tych dobrych starych rodzin i dbają o jej dobre imię. Sądzę, że Nathan bardzo przeżywa brak dziedzica. Jego brat, który zginął niedawno w wypadku, był czarną owcą w rodzinie. Nie wiem, czy jedyny syn wrodził się w ojca. Czy to ten chłopak z szopą włosów na głowie, który kupił moją miskę. Ten sam. No, była to wiele mówiąca uwaga. Doris Ledfield zasiadała w Radzie Biblioteki, w której pracowała Polly, ale odeszła na własną prośbę. Doris jest urocza, ale bardzo nieśmiała. Całuję ziemię, po której przeszedł Nathan. Wiąże się z tym pewna historia, której nie opowiedziałbym nikomu oprócz ciebie, Quill. Kiedy Doris dowiedziała się, że jest bezpłodna, chciała dać rozwód Nathanowi, żeby mógł zadbać o ciągłość rodu. Ale Nathan stanowczo się temu sprzeciwił. Jest prawdziwym dżentelmenem. Postępuje zgodnie z kodeksem moralnym. Słyszałeś kiedyś, jak gra na skrzypcach? No, z powodzeniem mógłby występować w salach koncertowych. Przepraszam. Thornton został poproszony do telefonu, a Qwilleran ruszył w stronę domu. Szedł wolnym krokiem, pogrążony w myślach. Około szóstej Qwilleran zadzwonił do Maggie Sprinkle, która właśnie zasiadała zapewne do rosołu i zielonej sałatki po ciężkim dniu spędzonym w schronisku dla zwierząt. Przy jej stole w jadalni stało sześć krzeseł i dziennikarz wyobrażał sobie, że siedzi na nich pięć dam. W wiktoriańskim pałacu nawet koty miały królewskie maniery. Nigdy nie odzywały się niepytane, a kiedy ktoś się zagadnął, odpowiadały eleganckim miauknięciem. Maggie zapewniła go, że nie przeszkodził jej w obiedzie, więc Qwilleran przeszedł do rzeczy. A czytałaś dzisiejszą zapowiedź aukcji na pierwszej stronie? Oczywiście, kim jest autorka? Pierwszy raz widzę to nazwisko. Nowy nabytek z Kalifornii. Przeprowadziła się niedawno razem z kotem, Brytyjczykiem krótkowłosym. Teraz jestem pewien, że wyznaczą ją do relacjonowania przebiegu kociej aukcji i zrobi to dobrze. Clarissa byłaby zaszczycona, gdyby mogła poznać twoje damy. Podziwia je przez okno. I jak trafiła do Pickaxe? To ciekawa historia. Przywiózł ją bratanek Ledfieldów jako swoją narzeczoną. Kiedy Doris zorientowała się, że Harvey nie podarował dziewczynie pierścionka zaręczynowego, ofiarowała jej swój z brylantem. Ostatecznie okazało się jednak, że narzeczony nie znosi kotów i Clarissa z nim zerwała. To rozumiem, wtrąciła energicznie Maggie. Spodobało jej się w Pickaxe, a gazeta potrzebowała kogoś do redakcji. Clarissa ma tylko jeden problem. Chce zwrócić pierścionek Doris, ale nie może się z nią skontaktować. Telefon za każdym razem odbiera gospodyni albo sekretarka. Jeremy i ja nauczyliśmy się jednego w kontaktach z Nathanem, powiedziała Maggie. To perfekcjonista. Jest bardzo akuratny. Wszystko musi przebiegać zgodnie z etykietą. Pojawienie się w miejscu publicznym z paczką chusteczek do nosa, co mnie się czasem zdarza, jest dla niego niedopuszczalne, a Doris dostosowuje się do jego reguł. Skoro zatem oboje cierpią na alergię, eleganckie określenie pokasywania i smarkania, Nathan zapewne nie pozwala żonie rozmawiać przez telefon, wyjaśniła i dodała. Powiedz tej młodej damie, że podeszła do mnie podczas aukcji. Miło będzie z nią pogawędzić.
Qwilleran przekazał zaproszenie Clarisie i dodał. Maggie pochodzi z majętnej rodziny z Purple Point. Jej prababka była właścicielką dobrze prosperującej kopalni węgla. Nosiła długie czarne suknie z białymi kołnierzykami i strzelbę. Maggie wybrała życie w mieście, poświęciła się pracy humanitarnej. Dzięki niej ochotnicze dyżury w schronisku dla zwierząt stały się modne. Dziś całe rodziny w odświętnych strojach odwiedzają zwierzaki w każdy weekend. W Pickaxe nie mamy zoo. Bądź ostrożna, Clariso. Maggie jest niezwykle przekonującą osobą, mimo że nie nosi strzelby. Głównym tematem rozmów w kawiarniach, klubach brydżowych i plotek przekazywanych przez pocztę pantoflową pod koniec czerwca była aukcja przedmiotów odziedziczonych. Najwięcej zamieszania budziła anonimowość ofiarodawców. Wszyscy zastanawiali się, do kogo należy prezentowany na zdjęciach miedzioryt Lincolna we wtorek, zegarek dziadka w środę oraz wiktoriańskie filiżanki we czwartek. Pytano, dlaczego nazwiska trzymane są w sekrecie. Spory i zgadywanki okazały się najlepszą reklamą dla całego przedsięwzięcia. Qwilleran, który wiedział, do kogo należały trzy wiktoriańskie filiżanki, postanowił zdobyć je za wszelką cenę, a następnie podarować trzem kobietom. Zainteresowanie aukcją było tak duże, że bilety wyprzedano już w czwartek wieczorem. Tymczasem Qwilleran miał kłopot z tematem swego piątkowego felietonu. Cztery teksty Clarisy wyczerpały temat aukcji. Było o szlachetnym celu, organizacji, sprzęcie, o zaangażowaniu studentów w charakterze wolontariuszy i o hojności anonimowych ofiarodawców. Cokolwiek mógł napisać, byłoby powtórzeniem, a przecież czytelnicy piórkiem Quilla będą rozczarowani, jeśli nie wspomni o aukcji. Wreszcie znalazł rozwiązanie. Nostalgiczny tekst o pierwszej aukcji, w jakiej wziął udział i o tym, jak udało mu się wylicytować zabytkowy sekretarzyk. Celowo pominął nazwisko sławnego czy też niesławnego ofiarodawcy, Ephraima Goodwintera. Wiedział, że to przeoczenie spowoduje lawinę listów od zaciekawionych czytelników, a dyżurny reporter będzie miał roboty na tydzień. Arch Ricker złaja go za stosowanie takich chwytów, ale Qwilleran wiedział, że naczelny uwielbia entuzjastyczne reakcje czytelników. Poszedł do redakcji, żeby oddać piątkowy felieton. Przechodził obok działu rozmaitości, skąd dostrzegła go Clarissa. Możemy zamienić słowo, Quill? Machnęła ręką w kierunku pustej sali konferencyjnej. Zaraz przyjdę, muszę tylko złożyć tekst na biurku juniora. Czy aby nie jesteś spóźniony? Jestem celowo, wyjaśnił. Kiedy zbliża się pora druku, nie ma czasu niczego zmieniać. Redaktorzy lubią redagować teksty. Junior złapał tekst i zadzwonił po posłańca. Twoja dziewczyna nieźle sobie radzi, Quill, zauważył. Nie jest moją dziewczyną. Złożyła podanie o pracę i Arch ją zatrudnił. Poszedł do sali konferencyjnej. Usiedli w rogu długiego stołu. Byli sami. W pierwszej kolejności przyjmij gratulacje za serię artykułów. Potraktowałaś temat poważnie, bez wodolejstwa. Dziękuję. Kwestia treningu. Mieliście B i S w szkole D?
No to zależy, co oznaczają te inicjały. Badanie i sprawozdanie. Na początku każdego semestru dawano nam temat. Mieliśmy go zbadać szczegółowo, a potem napisać sprawozdanie. Jakie to były tematy? Przeróżne. Ustawa o prohibicji, anatomia kotów, nazwy oryginalnych czterdziestu ośmiu stanów, pleśń jako problem ekologiczny. Zasada była prosta. Zgromadzić wszystkie dostępne informacje, a potem zadać jedno, jeszcze jedno pytanie. Jaki był twój ulubiony? Nazwy stanów. Wiedziałeś, że ludzie reagują bardziej emocjonalnie na nazwy stanów zaczynające się od samogłoski? Teksas jest nie tylko większy od Ohio, ale ma również cztery mocne samogłoski. Hmm, w takim razie Ohio nieźle sobie radzi, pomimo tylu samogłosek. Pochodziło stamtąd ośmiu prezydentów, nie wspominając o Tomaszu Edisonie i braciach Wright. Mógłby dorzucić Clarka Gable, Doris Day oraz Irmę Bombek, ale mu nie pozwoliła. Czyżbyś pochodził z Ohio? Nie, ale opisywałam w piórkiem Quilla najbliższe stany pod hasłem Poznaj sąsiadów. Chciałam pisać felietony, powiedziała tęsknie Clarissa. Nie bądź taka pewna. Reporter dostaje konkretne zadanie, a felietonista zasiada przed pustą kartką, którą musi czymś zapełnić. Nieoczekiwanie w drzwiach stanął Arch Ricker. Uciekajcie stąd, mam tu spotkanie. Nie będę cię zatrzymywała, Quill. Chciałam ci tylko przekazać dobre wiadomości. Dostałaś propozycję z New York Timesa? Clarissa była wyraźnie ucieszona. Moja najlepsza przyjaciółka przyjeżdża na święto czwartego lipca, żeby wziąć udział w aukcji i kupić kota. No świetnie, powiadam o tym Maggie Sprinkle. Można wykorzystać tę nowinę dla rozreklamowania aukcji. Czy twoja przyjaciółka chciałaby zobaczyć wielki pożar? Są jeszcze wolne bilety. Uczyłyśmy się razem w szkole dziennikarskiej, ale potem zajęła się reklamą. Pisuje też opowiadania. Sprzedała kilka do czasopism o tematyce kryminalnej. Ma nadzieję, że znajdzie tu jakiś krwawy temat do nowej historii. Qwilleran prychnął pod wąsem. Czy twoja przyjaciółka ma imię? Na zachodnim wybrzeżu panuje podobno taki ścisk, że przeszli na numery. W piątkowy wieczór Qwilleran rozparł się w fotelu, żeby poczytać Syjamczykom. Yum-Yum upodobała sobie miejsce na jego kolanach i opierała się mocno o jego żebra. Wyjaśniono mu, że barytonowe wibracje przypominają jej bicie serca matki, kiedy przebywała w jej brzuchu. Koko siedział wyprostowany na poręczy. Nagle zadzwonił telefon. Koko spadł na podłogę, a Yum-Yum ulotniła się. Dzwoniła Polly, zbyt podekscytowana, żeby czekać do jedenastej. Mam fantastyczną nowinę, Quill. Zewsząd napływają do nas zamówienia na książki, które będziesz podpisywał w przyszłą środę. Musiałam zamówić dwukrotnie większą ilość, niż się spodziewałam. Jak sobie z tym poradzisz, Polly? Ludzie sami będą rozsyłać książki po całym kraju. Do przyjaciół, którzy się tu wychowali i słyszeli legendy o bajkowym zamku ukrytym w lesie. Będzie jeszcze bardziej atrakcyjnie dzięki fotografiom Bashiego przedstawiającym wnętrze. Cieszysz się? Uzgodnili co trzeba, wymienili kilka ciepłych słów i Qwilleran powrócił do lektury, którą już po chwili przerwał mu dzwonek telefonu.
Quill, zapomniałam ci powiedzieć, rewelacja! Nasza kapryśna pani burmistrz odwiedziła dziś księgarnię i wyobraź sobie, kupiła książkę. Co więcej, zielone kamizelki twierdzą, że była bardzo miła. A co kupiła? Nie mogę zdradzać listy zakupów moich klientów. To nieetyczne, drażniła się z nim Polly. Szelma, wracaj do swojej książki. Co czytasz? To tajna informacja. I tak dalej. Zwykle, kiedy się tak przekomarzali, koty zaczynały biegać w kółko po domu. Dlaczego? Kiedyś napiszę o tym książkę.